Uniwersytet Warszawski, widok z lotu ptaka na zabytkowe budynki kampusu głównego oraz nowoczesne budynki kampusu Ochota. Napisy: Uniwersytet Warszawski, Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Wspomaganie nawigacji osób niewidomych w budynkach. Sylwester Piekarski, osoba niewidoma, informatyk B O N I T, specjalista do spraw technicznego wsparcia osób niewidomych.
Samodzielne poruszanie osób niewidomych w nieznanej przestrzeni, na przykład w nowym budynku lub jego otoczeniu, jest bardzo trudne, wymaga bardzo dobrej orientacji oraz stosowania różnych rozwiązań, na przykład poruszania się przy pomocy białej laski lub z psem przewodnikiem. Bardzo ważnym wsparciem dla osoby niewidomej jest poznanie otoczenia nowego budynku i w obrębie nowego budynku przy pomocy instruktora orientacji przestrzennej. W celu ułatwienia poruszania się osobom niewidomym po budynku stosowane są różnego rodzaju rozwiązania techniczne, na przykład napisy brajlowskie umieszczone przy drzwiach do konkretnych pomieszczeń, linie prowadzące do pól uwagi i rozwiązania techniczne w postaci znaczników audio.
Sławomir Rzepecki, zastępca kierownika B O N U W.
Jednym z rozwiązań wspomagających poruszanie się osób niewidomych w budynkach są znaczniki dźwiękowe. Są to niewielkie urządzenia montowane w istotnych miejscach budynku, w windach, wejściach do sal lub biur, szatniach, portierniach, informatoriach czy toaletach.
Korytarz. Głos znacznika.
Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Wejście główne.
Sylwester Piekarski.
Znaczniki mogą być uaktywniane poprzez urządzenia mobilne, na przykład smartfony lub aktywator zamieszczony na lasce osoby niewidomej. W celu użycia znaczników na urządzeniach mobilnych użytkownik musi pobrać i zainstalować specjalną aplikację. Jest dostępna zarówno dla systemów iOS, jak i Android. Wyświetlane informacje mogą być w wielu językach. Znaczniki mogą pomagać obcokrajowcom, którzy potrzebują odnaleźć się w danej przestrzeni. Użytkownicy znaczników mogą w swojej aplikacji dokonać ich konfiguracji, na przykład mogą określić natężenie dźwięku, z jakim znaczniki są wywoływane, mogą określić wersję językową oraz na przykład stworzyć trasę, w której określą tylko te znaczniki, które mają być aktywowane, a pozostałe będą ignorowane. Open to two point.
Plansze z ekranu smartfona z widokami omawianych funkcji w aplikacji użytkownika. Sylwester Piekarski wchodzi do budynku. Trzyma smartfon. W drugiej ręce białą laskę.
Znaczniki mogą być też aktywowane poprzez aktywator, czyli małe urządzenie zamontowane na lasce. Zaletą tego rozwiązania jest automatyczne aktywowanie znaczników bez potrzeby używania aplikacji. Aby jednak odczytać informacje dodatkowe, które wysyła znacznik, trzeba użyć urządzenia mobilnego.
Głos aplikacji.
Biuro do spraw osób z niepełnosprawnościami, wejście główne. Po lewej stronie drzwi znajduje się domofon. Zadzwoń nim, jeśli drzwi będą zamknięte.
Sylwester Piekarski idzie korytarzem. Głos znacznika.
Biuro do spraw osób z niepełnosprawnościami. Wejście główne.
Niewidomi studenci Uniwersytetu Warszawskiego oraz pracownicy mogą w bonie wypożyczać aktywatory.
Wojciech Figiel, adiunkt, Instytut Lingwistyki Stosowanej U W, osoba niewidoma.
Gdy ja prowadzę zajęcia w nowym miejscu, mogę wypożyczyć z Biura do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami, raczej poprosić Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami, żeby pracownicy zamontowali taki znacznik na sali w nowym miejscu, którego nie znam. Dzięki znacznikom dźwiękowym słyszymy komunikat. Może być on w języku polskim lub w językach obcych, przez co ułatwia on też dostanie się do danego miejsca obcokrajowcom. Taki komunikat informuje nas, gdzie dokładnie znajdują się drzwi. Dzięki temu w sposób niezależny mogę dotrzeć do określonego pomieszczenia.
Lektor.
Zapraszamy do kontaktu. Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami mieści się w całkowicie dostosowanym architektonicznie budynku Wydziału Neofilologii oraz Wydziału Lingwistyki Stosowanej przy ulicy Dobrej pięćdziesiąt pięć, pokój zero siedemdziesiąt na parterze.